Jak już się zacznie.
No już się zaczął chyba.
Dobra, no to jeśli już się zaczął, to witam wszystkich. Dzisiaj będziemy rozmawiali.
Się...
Będziemy rozmawiali. Ale tego nie widzę.
A, bo jest niepubliczny. <laughs> Czemu jest niepubliczny?
No, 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 ale to teraz jak zrobisz publiczny, to i tak my jak teraz gadamy, to będzie już publiczne wtedy.
No, dałem, dałem, dałem.
Więc witam.
No.
Dzisiaj będziemy rozmawiali. Nadal tego nie ma, a nie jest, jest <laughs> live sylwestrowy.
No nie, no ja muszę to pozmieniać tam wszystko.
<laughs> No musisz. Dzisiaj będziemy rozmawiali o telefonach. Pierwszy telefon. Ale czemu mnie nie widać? Halo. Any.
No.
No daj mi widać, bo ja muszę pokazać tu.
Yy... A czemu?
O.
O.
Dobra, pierwszy telefon to jest Nokia. Nokia Lumia. No kurwa.
No nie. <laughs> Dobra.
Nokia Lumia i tu mamy tak. Mamy do wyboru sklep Ovi, mapy Nokia, tu. Mamy utworzenie nowej wiadomości S M S albo M M S i radio F M bez, yy, bez konieczności noszenia słuchawek. I mamy od razu tutaj kontakt. Yy, to jest, nie wiem, czy widać, ale to jest Ap, Apphia, Apphia, tam jest napisane, to jest pani Apphia. To jest pierwszy telefon. Ma on dwumegapikselowy aparat. O. Do licytacji. Pierwszy telefon do licytacji. Drugi telefon yy, Nokia dwa tysiące trzysta dziesięć. Co, co, co powiesz o tym telefonie?
E, no, jak widzicie, dzięki temu, że siedzimy razem, e,
Wymienię cechy tego telefonu, partnerze.
jak widać, przyciski są bardzo wygodne. Ja lubię, jak się tak wciskają. E, to ekran tutaj nie działa, ale to nie wiem.
Ale da się dzwonić.
No, to jest zdjęcie, żeby się bateria nie ładowała, rozładowywała. Tutaj obracam go.
Nie ma aparatu.
No, tutaj można otworzyć klapkę, co zaprezentowuję właśnie. <laughs>
Sponsor streama to ten złodziej, co tam się próbuje dobić do tego od dwóch godzin. Do samochodu kierownika próbuje się dobić. Dobra. Następny telefon na liście to jest Moto. Trzeba zobaczyć, czy ktoś na czacie pisze. Pewnie nie. Nie, nikt. Dobra, następny telefon to jest Moto. Moto G... Moto.
Nie, nie wytrzymał.
Kurwa, nie wytrzymam, no.
<laughs>
Dobra, następny telefon to jest Moto. I to ma taką funkcję, że można regulować yy, głośność. Tak, można tak. Ja zaprezentuję może. Widzą Państwo. Można, o. Tak, można głośność regulować. Bo to jest ogólnie muzyczny telefon. I przychodzi razem z płytą ich troje wbudowaną.
Uuu. No to ekskluzyw jakiś chyba. To ja polecam ten smartfon.
Jest ekskluzyw ich troje, to specjalnie dla tego telefonu zrobili. I polecam bardzo serdecznie. Dobra, kolejny telefon. Kolejny telefon. Kolejny telefon. Samsung. Samsung. Na zdrowie, na zdrowie.
Ach, dzięki. Bo masz taką... A, nie masz. <laughs> O,
Następny telefon to jest Samsung G T S pięć dwa trzy zero. O, bardzo chwytliwa nazwa, wiem. Wiem, ludzie, wiem. Proszę się, proszę stać w kolejce po ten telefon, bo jest bardzo rozchwytywany przez tą nazwę popularną. Posiada on, już Państwu po, wypowiadam, uwaga. Zegar, czasomierz, yy, pocztę e-mail, radio F M, z, trzeba niestety słuchawki podłączyć, żeby działało, no ale no antena tak jakby, nie? Oraz ciasto. Tutaj jest ciasto, Państwo zobaczą w ikonkach. Jest ciasto. No, tak jakby ktoś chciał zamówić ciasto, da się. Da się, da się. Nie trzeba się martwić o ciasto. Dobra. Partnerzy, następny telefon ty przedstawisz, to ten. Ten telefon.
Co to za telefon? Opowiedz naszym widzom.
O, to jest akurat telefon, który ja posiadam sam. Yy, X COM go tutaj. To jest X COM, telefon X COM.
Tak jest.
Yy, To, co jest fajne, to jest wynalazek L E D, L E D
I, I, X COM Edition to jest.
R G B. Ja mogę, proszę Państwa, dotknąć ekranu i
Dobra, pan pokaże, jak się odblokowywuje.
o, dotykam ekranu i proszę Państwa, to się odblokowuje. No teraz tutaj
Dobra, tu teraz można, kli- pan klika tu teraz, tak, o.
o,
O! Można, można wszystko na tym telefonie, o to chodzi, o to chodzi.
to mi się podoba, jak tak można wszystko.
Chciałbym zrobić też szybką prezentację dla naszych widzów tutaj tego telefonu. Prezentację dzwonków, jakie są. Bo mamy na przykład taki, albo taki, albo taki, albo taki. O, takiego Archon z kanału Archneu używa.
O, pozdro Archon.
Po, pozdrawiamy, pozdrawiamy youtubera. Takiego używa. Może kliknij teraz ty jakiś.
Okej, okej. O.
<laughs> Dziękuję za prezentację. I e, też jeszcze są takie. P Ja, P Ja, P Ja i P S. Dobre chłopaki, pozdro. Pozdrawiamy bardzo serdecznie tego oto tu ziomka, tego, tego ziomka. On jest prawdziwy koksem tutaj. Proszę go pokazać więcej go. To jest Dominik Santorski. Utworzył ostatnio konto na Facebooku. Yy, zrobił coming out przy mamie, że jest gejem.
Mama.
I wtedy on zrobił, on, mama powiedziała, żeby wypierdalał z domu i on mamie wtedy powiedział.
Tyle. Dobra, no to, to co? To, że tak powiem, na sam koniec proszę wyłączyć telefon, żeby nie marnowało energii. Proszę wyłączyć.
Hmm. Okej, no to stream, stream idzie spać w tym momencie.
Stream idzie spać, tutaj jest przycisk wyłączania. O, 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 o. I teraz, czy, czy na pewno chcesz zakończyć stream?
U, u.
Na pewno chcesz zakończyć stream?
No, może jakiś donate wleci tutaj.